Zastanawialiście się kiedyś, czym jest patriotyzm, kiedy, no cóż, kiedy nie ma się ojczyzny, kiedy kraj znika z mapy? To jest właśnie historia o takich ludziach, o grupie absolutnie niezwykłych postaci, które straciły swój dom, ale zamiast się poddać, zbudowały nowe światy dla innych. To opowieść o patriotyzmie, który mierzy się nie tylko w bitwach, ale też wkładem w rozwój całej ludzkości. No właśnie, co? Kolejka, która wspina się niemal do nieba, najwyższy szczyt w Australii i granice Polski. Na pierwszy rzut oka nic, prawda? Brzmi jak kompletny absurd. A jednak odpowiedź jest naprawdę fascynująca. To taka zagadka, która prowadzi nas przez różne kontynenty, przez różne czasy, a jej rozwiązanie kryje się w życiorysach kilku Polaków, którzy dosłownie zmienili oblicze świata. Poznajmy więc pięć postaci, pięciu patriotów, których historia skazała na wygnanie. Ale oni? Oni nie rozpaczali. Zamiast tego całą swoją energię, cały swój niesamowity talent i miłość do Polski, której już nie było, przekuli w coś wielkiego. W działania, które na zawsze zmieniły Peru, Australię, Chile, a nawet Syberię. Ale żeby zrozumieć, kim byli i co ich napędzało, musimy się cofnąć, wrócić do naprawdę mrocznych czasów XIX-wiecznej Europy i zobaczyć tragedię narodu, który po prostu zniknął z mapy.
I tu jest, no właśnie, sedno całego dramatu. Polska rozdarta na trzy części przez Rosję, Prusy i Austrię, z dnia na dzień przestała istnieć. Wyobraźmy to sobie. Dla wielu patriotów życie w takiej niewoli, w ciągłym strachu, pod butem zaborcy, to było po prostu nie do zniesienia. Wyjściem była ucieczka.
Spójrzmy na tę oś czasu. Mamy rok 1830, powstanie listopadowe, potem 1863, powstanie styczniowe. Dwa potężne zrywy, dwie desperackie próby odzyskania wolności. Niestety obie zakończyły się klęską. A po klęsce przyszło najgorsze. Fala brutalnych represji. Zsyłki, więzienia. To zmusiło tysiące, naprawdę tysiące najzdolniejszych, najbardziej zaangażowanych ludzi do ucieczki. To właśnie wtedy narodziła się wielka emigracja.
No dobrze, i teraz? Teraz poznajmy tych, którzy w tym całym mroku wygnania znaleźli nową misję. Bo dla nich ta tułaczka to nie był koniec. To był początek czegoś absolutnie niezwykłego. Drogi, którą szli w imieniu Polski, nawet jeśli nie było jej na żadnej mapie.
Oto i oni, nasza piątka. Ernest Malinowski, inżynier i żołnierz. Paweł Strzelecki, odkrywca i wielki społecznik. Henryk Arctowski, człowiek lodu, polarnik i dyplomata. Ignacy Domeyko i Jan Czerski, geolodzy, badacze ziemi. Inżynier, odkrywca, naukowiec. Każdy był geniuszem w swojej dziedzinie, ale mieli coś wspólnego. Niezłomną miłość do ojczyzny i takie poczucie misji, że mogą, że muszą zmienić świat.
To porównanie do nawigatorów jest po prostu genialne. Pomyślmy o tym. Płyną przez wzburzone morze, nie mają własnego portu, do którego mogliby zawinąć, a mimo to wyznaczają nowe szlaki. Ale nie dla siebie, dla całej ludzkości.
Pracowali dla dobra innych, bo nie mogli pracować dla Polski. Ale w ten sposób budowali jej prestiż na całym świecie. To jest właśnie ich dziedzictwo. No to co? Przyjrzyjmy się z bliska, co oni właściwie zrobili. Zobaczmy, jak ta ich ogromna tęsknota za Polską zamieniła się w dzieła, które, no cóż, do dzisiaj zapierają dech w piersiach. Zacznijmy od tej liczby. Ponad 4800 metrów. To prawie 5 kilometrów w pionie. Na takiej wysokości, w rozrzedzonym powietrzu, gdzie naprawdę trudno jest oddychać, Ernest Malinowski zbudował coś niemożliwego. Cud inżynierii, centralną kolej transandyjską. I uwaga, przez ponad 100 lat była to najwyżej położona linia kolejowa na całym świecie. Ale Malinowski to był ktoś więcej niż tylko genialny inżynier. To był też bohater wojenny. Kiedy w Peru wybuchła wojna z Hiszpanią, to on wpadł na pomysł, jak obronić port Callao. Wziął działa, zamontował je na platformach kolejowych i stworzył coś w rodzaju mobilnej artylerii. To było genialne. Ale to nie wszystko. Jego odwaga. Proszę sobie wyobrazić, że kazał się opuszczać na linach w przepaście, żeby osobiście sprawdzić, czy grunt wytrzyma filary mostu. No po prostu geniusz i odważny do szaleństwa w jednym. Przenieśmy się teraz na drugi koniec świata, do Australii. Tam Paweł Strzelecki też walczył o Polskę, ale zupełnie inaczej. Zdobył najwyższy szczyt kontynentu i nazwał go Górą Kościuszki. Taki prosty gest, a tak potężny. Na dachu zupełnie nowego kontynentu unieśmiertelnił imię bohatera, który walczył o wolność naszą i waszą, wolność Polski i Ameryki.
I to prowadzi nas do kluczowego pytania. Co to w ogóle znaczy być patriotą, kiedy nie można chwycić za broń? Oni znaleźli na to odpowiedź. Zrozumieli, że można służyć ojczyźnie inaczej, budując prestiż Polski przez naukę, przez pomoc innym, przez tworzenie lepszego świata dla wszystkich. I to jest właśnie ich definicja nowoczesnego patriotyzmu.
A Henryk Arctowski? On poszedł chyba jeszcze dalej, zobaczmy. Najpierw, żeby zamanifestować swoją polskość, zmienił niemiecko brzmiące nazwisko Arcet na Arctowski. Potem, jako pierwszy Polak w historii, spędził zimę na Antarktydzie, prowadząc absolutnie pionierskie badania. Ale jego największe dzieło to był potężny raport, który przygotował dla prezydenta Stanów Zjednoczonych. I to właśnie ten raport, z jego danymi, z jego mapami, posłużyły do wytyczenia granic Polski po I wojnie światowej. Jego wiedza stała się bronią w walce o niepodległość. Ale wiecie, ich wielkość to nie był tylko geniusz. To byli przede wszystkim ludzie o ogromnych sercach. Tacy, dla których nauka sama w sobie nie wystarczała. Musiała być narzędziem. Narzędziem do budowania lepszego, bardziej sprawiedliwego świata.
200 tysięcy. Pozwólmy tej liczbie na chwilę wybrzmieć. 200 tysięcy. Tyle głodujących dzieci każdego dnia. Karmił program, który stworzył Paweł Strzelecki w Irlandii podczas Wielkiego Głodu. W kraju dosłownie zdziesiątkowanym przez głód, on, Polak, człowiek z zewnątrz, zorganizował genialny system dożywiania dzieci w szkołach. Uratował całe pokolenie.
To nie była tylko logistyka, to był akt miłosierdzia na skalę, którą trudno sobie nawet wyobrazić.
I tak to wyglądało na całym świecie. Popatrzmy. W Chile Ignacy Domeyko, bliski przyjaciel Adama Mickiewicza, staje w obronie wyzyskiwanych górników i rdzennych mieszkańców India Mapuche. W Irlandii Strzelecki, samemu zarażając się tyfusem, ratuje dzieci od śmierci głodowej. Przecież nie musieli tego robić. Mogli skupić się na swojej pracy. Ale nie. Dla nich nauka bez człowieczeństwa była po prostu pusta.
A historia Jana Czerskiego? To jest już w ogóle opowieść o absolutnym triumfie ducha nad tyranią. Zesłany na Syberię za udział w powstaniu styczniowym, miał tam zgnić. Ale co zrobił? Zamienił swoje więzienie w laboratorium i stał się najwybitniejszym badaczem Bajkału. To on stworzył pierwszą mapę geologiczną tego jeziora. Jego pasja była tak wielka, że w końcu nawet rosyjskie instytucje naukowe, jego oprawcy, zaczęły go finansować. Zmarł tak jak żył, podczas wyprawy, w służbie nauce, do samego końca.
Więc jakie dziedzictwo pozostawili po sobie ci nawigatorzy bez portu? I, co chyba ważniejsze, czego ich niezwykłe życie może nauczyć nas dzisiaj? Spójrzmy tylko na ten globalny ślad. Malinowski w Peru, Strzelecki w Australii i Irlandii, Arctowski na Antarktydzie, Domeyko w Chile, Czerski na Syberii. Od Andów po lodowce Antarktydy nie ma chyba kontynentu, na którym nie zostawiliby swojego śladu. Budowali koleje, odkrywali góry, ratowali od głodu. Po prostu zmienili świat.
Czego więc możemy się od nich nauczyć? Myślę, że trzech rzeczy. Po pierwsze, żeby zawsze łączyć pasję z misją. Oni nie tylko odkrywali, oni pytali, jak mogę pomóc. Po drugie, niezłomności. Budowali kolei w przepaściach, prowadzili badania w niewoli, pokazali, że nie ma rzeczy niemożliwych. I wreszcie po trzecie, pokazali, czym jest patriotyzm przez służbę. Udowodnili, że służenie ludzkości jest jednym z najpiękniejszych sposobów na oddanie czci własnej ojczyźnie.
I z tym pytaniem chciałbym wszystkich zostawić. Kiedy wielki talent łączy się z niezłomnym charakterem, to jakie granice w ogóle istnieją? Bo patrząc na historię tych pięciu niezwykłych Polaków, odpowiedź wydaje się prosta. Absolutnie żadnych.